Siema, siema, witam was wszystkich na moim kanale. Kaj godom o robocie kuriera, choć nie tylko, choć ostatnio ino o tym. Zaczęły się przedświąteczne chyba szaleństwa już. Grudzień po lekku się zbliżał, mamy piętnasty dzisiaj. Wypłata, to jest najważniejsze. Mamy właśnie, tak jak gadam, blisko grudnia. Ludzie szaleją. Środa jako środa była spoko nawet, ale w czwartek tak dowaliło robotą, że to jest jakoś masakra. Rozładunek się zaczął przeciągać i to mocno. Na rejonie były grubo po dziesiątej. Masakra, aż pięćdziesiąt pobrań było. Oczywiście ludzie nie umią zapłacić z góry, no ale nawet fajnie wczoraj poszło, bo stówka. Ludzie dawali zgodne pieniążki, byłem w szoku normalnie, może z pięć osób nie miało zgodnych, a reszta normalnie miała zgodne, albo panie Łosow ta reszta. Więc byłem w szoku i fajnie szło właśnie. To był powód tego, że szybko skończyłem, bo jakby szukali kasy i inne pierdoły, no to by chyba jeździł do teraz. No i tak nasze święta się zaczynają, więc to był już jakiś przedsmak tego, co się będzie wyprawiać dwa tygodnie przed grudniem, czyli w sumie już można powiedzieć. Od poniedziałku myślę, że już będzie ogień. No i tyle, no. Widzimy się troszkę później, jada na firma teraz. Jest godzina czwarta czterdzieści, a dokładnie czwarta trzydzieści osiem. Cisnę na firma. No, jestem już na firmie. Mamy czwarta pięćdziesiąt pięć. Więc nie ma źle. Trzeba się zwijać żagle, na taśma niestety. Te poranki mnie dobijają ostatnio, nie mam siły. Naderwałem jeszcze kurde mięsień ręki. Mam nadzieję, że będzie dzisiaj mało. Dwa dni dychu, no i zaczynamy ten cały cyrk. Przedświąteczny, tak myślę. Wszyscy już będą po wypłacie, więc zacznie się zamawianie. Tak to właśnie wygląda nasza robota właśnie. Od czwartej rano, kurde, na nogach, ale co zrobisz? Jak nic nie zrobisz, każdy wie, na czym to polega i jeżeli się zgadzasz na takie warunki, no to robisz. Jeżeli nie pasuje, nie lubisz takiej roboty, to zmień robota. Tyle, bawcie się. No i jestem po rozładunku, wyjeżdżamy po lekku z firmy. Wczoraj dowaliło, a dzisiaj niecałe pięćdziesiąt, więc kurde, fez malutko. Jestem w szoku. Więc zrobić co zrobić, myślę, że trzynasta. Będę już po robocie, choć jest późny wyjazd, bo jest dziewiąta prawie. Się tu postawali jak debile po prostu. Byle stanąć, nie szło przejechać.
Ręce opadają. Jedź, synek, masz pełno miejsca. No, więc za wiele roboty nie ma. Cisna na rejon, mamy piąteczek w końcu. I tyle chyba, nie? Więc zacznie się od poniedziałku, tak czuję. To już będzie to ostatnie podrygi, co się właśnie zacznie robota. Leca na rejon, tam się może odezwie. Dobra, kolejny stop gotowy. Ściągam ucho. Dzwonimy do klientki. Eee, ile jest godzin? dziesiąta dwadzieścia cztery. Byliśmy przed dziesiątą na rejonie. Zrobione dziesięć punkcików, więc idzie fajnie. Dzwonimy do klientki. Czy mamy jej zawieźć to na, na firma, czy do domu, choć jest na firma adresowane, ale tam może nikogo nie być, więc warto zadzwonić, po co mam tam wjeżdżać. Zobaczymy, co powie.
Poczta głosowa.
Kurde, poczta głosowa.
Nagraj wiadomość.
No to, to faktycznie zadzwoniliśmy. Dobra, jeszcze raz. To wyłączymy. Może z kimś rozmawia klientka.
T-Mobile. Poczta głosowa.
O, poczta. Tyle my się dodzwonili, no. Próbowałem, próbowałem, jada na firma. I zobaczymy, co tam będzie. Jeśli nawet na firmie nikogoś nie będzie, no to zjada tam te kurde pięćset metrów dalej i doręcza tam te paczki, w sumie cztery, to było szkoda zwozić, nie? Dobra. A bo to nie tu? Nie tu. Dobra, teraz już wiem. No coś mi nie pasuje. Dobra, jada na dół. <laughs> Przepraszam. Zamknie pani drzwi? Ja? Dobra, <laughs> dziękuję, do widzenia. Tak się popełnią błędy. No dobra. No. I jak widzieliście, pomyłki się zdarzają, jak mi przed chwilą.
Tak z automatu bardzo często tam paczki szły i od razu tam pojechałem. No to jest różnica stu metrów, nie? No ale źle pojechałem. <laughs> Kapłem się dosyć szybko, bo coś mi nazwisko nie pasowało. No ale tu je przywiozłem, niestety trzeba było je trochę dalej nieść, niż jakby miał je w tamte miejsce, co by poprzednio dostarczyć. Myślę, że każdemu z nas tako kurde, taka pomyłka się zdarzyła, że źle my doręczyli. No ale tu szybko korekta na szczęście się udało, czyli nie można się gonić za bardzo czasami, bo się można zdziwić potem, jak się ktoś nie kapnie. Ale niech kurde ciepnie pierwszy ten, którym kamieniem, któremu się to nigdy nie przytrafiło. No na pewno ktoś się znajdzie, ale mnie się już zdarzyło kaś źle doręczyć. Pośpiech robi swoje. Jada dali, śmigą po tej czernicy. Jeszcze parę punktów tu i z powrotem na rytki wracam. Dobra, odezwę się później, bawcie się dobrze. Dobra, zrobiłem parę punktów na tej czernicy. Teraz będę cis dali, w stronę Łukowa już. Muszę tu jakaś kurde se nawrócić, bo ciasno wszędzie i w ogóle. Więc nie ma co. Kajada w ogóle teraz. Nawet nie wiem, jaka ta ulica jest, ale se wpiszę, Krzysiu mi powie. Dębowa i śmigome. Pojada se chyba tędy. Nie wiem, czy nie będzie szybciej. Tak mi się kojarzy, że to będzie boczno od Wolności. Więc jak se pojada tędy, to powinienem to gibko se ogarnąć. I ha, kurde. Dobra, oszczędziłem kupa czasu tym trikiem. Nawet wiedziałem, jaka to jest. Myślałem, że nie wiem. Nie, nie, nie lubię tu jeździć ogólnie. Ale dzisiaj nawet fajnie, pogoda jest super, słoneczko świeci.
Za dwieście metrów zakręt w prawo.
I śmigamy. Zro... Chcę to jak najszybciej zrobić. Dzisiaj młodo mi przyjeżdża, muszę ją odebrać z Łazisk i będzie na weekend i tyle, więc śmigam, bawcie się.
Za pięćdziesiąt metrów zakręt w prawo.
Dobra, są my już pod kolejnym punktem. Robimy go na szybko i śmigamy dalej. Już widzę tam klienta, który czeka na paczka.
Trzeba uważać.
To lubię, jak ktoś jest na placu. Zaraz wracam. Dobra, jest tak nazad. Śmigam dalej, muszę tu hołka kurde zmienić, bo będzie mi durś godą, a nie dojechałem do tego punktu, co chciałem. I w ogóle szybko se tu wbija. Jeden punkcik. Więc jak widzicie, robota idzie fajnie. Póki co, no kurde, to mi się podoba. Przy piątku w sam, w sam raz.
Zawróć w lewo, potem w lewo.
Tak, Krzysiu, tak, Krzysiu, zawróć w lewo.
W lewo.
Zawróć w lewo, kurde. Nie wiem, on chce zawracać w lewo, ale dobra, niech mu będzie. Śmigamy co dali. Jeszcze dwa punkciki mam na Jana w Łukowie.
Za sto metrów w prawo.
I za chwilę będę miał Czernica z Gowy i Łuków. I będę se śmigał dalej. Więc jak widzicie, idzie gibko robić.
W prawo.
Trzeba się dobrze poukładać przede wszystkim. Jak się dobrze poukładacie na pace, to nie szukacie tych paczek, bo to na tym najwięcej czasu tracicie. Czopka se trzeba oblec. Najwięcej czasu właśnie szukacie, y, tracicie na szukaniu paczek na pace. No kurde, czasami będziecie szukać z pięć minut, dziesięć minut, jak byle jak powciepujecie, no to potem tak to właśnie wygląda.
Za trzysta metrów ostrą lewo.
Żeby zaoszczędzić dużo czasu, trzeba się fajnie poukładać, kurde, po kolei, tak jak będziecie jechać. I wtedy naprawdę dużo czasu zaoszczędzicie.
Za pięćdziesiąt metrów ostrą lewo.
No starzy wydzy, wydzy, wygowie <laughs> wiedzą, że to działa, ale tacy młodzi byle jak się czasami pakują i potem na serio szukacie bardzo długo paczek. Wiem, o czym godą, bo tak samo robiłem. Nie, a czasami nawet się pokładałem i, i, i tak szukałem. Najważniejsze zapamiętywać te paczki, jak się już skanujecie. Jak wy pozapamiętujecie, to z czasem pewnie przyjdzie, no to też wam to ułatwi robota. Teraz leca dalej, odezwa się może w Rydułtowach i w ogóle. Co, przed chwilą fajnie nadrobiłem czas. Przyszedł jeden stop. Podjeżdżam pod chałupa, nikt nie odbiera telefonu oczywiście, no bo po co? W końcu jak się dodzwonił, to ta osoba musiała do-, zadzwonić do kogoś innego, żeby wyszedł. Zanim wyszedł, zaś minął czas, kurde, zanim kasa zaś znaleźli. Normalnie porażka jakoś. I z dziesięć minut jest w plecy, a to jest dużo. Choć dobrze, że dzisiaj jest mało, kurde, paczek, no to aż, że się tak nie wkurzył bardzo. Ale i tak jest to denerwujące. Dobra, cisnę dalej. Jeden pan na mnie czekał na początku Rydułtów. Nie udało się potem do niego jechać, a mam nie po drodze, więc to jest na plus. Czeka tam na mnie, więc śmigam.
No i rejonik idzie znowu gładko, póki co. Mam nadzieję, że już tak zostanie do końca dnia. Czy końca dnia? Końca szychty. Bo do końca dnia to nie mam zamiaru jeździć. Lecimy na następny punkcik jeszcze na Gajowej. No a potem kurde jada na sklep, który piątki ma najwięcej dostaw. Więc znając życie będzie tir stał, a ja mam dzisiaj same wielkie paczki do nich. Ale tak jak zawsze, ja mam wielkie paczki, to do nich tir przyjeżdża. Jak mam małe, to kurde nic tam nie stoi. No ale dzisiaj piątek, więc tego się mogłem spodziewać, że dzisiaj będzie tir stał. Lecę teraz tu jeszcze na tej Gajowej. Szybko paczuszka dać i lecę dalej. Dobra. Lecimy dalej, nawrotka po tych barzołach, znaczy barzołach, po tym trawniku. Mam nadzieję, że nie jest za mokry, bo bym nie chciał dzwonić po Dominika, żeby mnie wyciągał, bo on ma swoja robota.
From endless prey. Some things never change, never change. Oh, redemption ever came. I stopped asking for forgiveness, 'cause you should know only fools tread with the angels.
I co? Tak jak na dołek, tir stoi. No kurde! Ciekawe, czy mi otworzy brama, jak ten tir stoi. Czy będę musiał czekać? Jak będę musiał czekać, to mnie chyba krew zaleje. Ale zobaczymy za chwilę. Dużo placu, no to kurde, powinien mnie puścić. Albo się już rozładował, albo się dopiero będzie rozładowywał, bo nie widzę, żeby się coś tam działo. Zobaczymy, no, może mnie wpuści, kurde. Chyba że będzie wyjeżdżał. Idę się zapytać. Kierowca już jest po rozładunku. Ten, co dowodzi tym całym tu burdelem, że tak powiem. Poszedł na jakieś papiery, zaraz przyjdzie, no ale i tak będę musiał chwilę odczekać. Ale co zrobię? Nic nie zrobię, muszę czekać. I to zaś, jo. Szybko lecę na Traugutta, zaraz tam pani też, pani też tam podjedzie po paczka, bo jej się śpiecho. Ale dopiero by był u niej za godzinka, to powiedziała, że se podjedzie. No mnie to jest na ręka, więc kurde, zaś ten zjazd minę. Dobra, trudno, lecę już naokoło. Dobra. No i se podjedzie, nie będę musiał kurde tam stować, a w tamtym miejscu nie ma kaj stanąć na terroru, więc damy plusik, nie? Więc dwa stopy.
Krzysiu, proszę cię, uspokój się. Dwa stopy zrobię za jednym razem. No i tyle, no. Cisna tam gibko, bo pani będzie już pewnie tam czekała na mnie.
Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear. I'll be your inspiration.
No i pani sobie podjechała po paczuszkę za tam jakąś kasę i jeszcze dziesięć złotych na piwku dała. Jeszcze taki ten. Kurde, pierwszy raz widzę, że ktoś ma tak czysto, czysto na tym, na pace. Bo każdy mówi, to niektórzy nawet pety mają, kurde, podeptane na tej pace syf i w ogóle. A pan zawsze ma tak czyściutko. No kurde, trzeba dbać jak o swoje, bo w końcu większość czasu w ciągu dnia to spędzam w samochodzie i musi być czyściutko, nie?
Za sto metrów w lewo, potem lekko w lewo.
Muszę wyciepnąć ta nawigacja. A na niektórych ulicach jest tak bardzo rzadko i się nimi wspomagam po prostu, żeby nie patrzeć po tych numerach domów. Ale teraz będę coraz częściej przyjeżdżał, nie?
sto pięćdziesiąt metrów do celu.
A no, cieszę się, Krzysiu. Cieszę się. No, tak to właśnie wygląda. Rozłożę jeszcze parę punktów. Myślę, że godzinka do trzynastej i kończę ten cały grajdołek na dzisiaj.
pięćdziesiąt metrów do celu. Jesteś u celu.
No, numery to tak średnio się tu zgadzają, no ale dobra, niech mu będzie.
Prowadził Cię Krzysztof Hołowczyc. Pozdrawiam.
Szukam chałupy.
You'll make it on your own. I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your hard-earned temptation, 'cause I know that you'll make it on your own.
Dobra, cisnemy teraz na terroru. Szybko terroru opanujemy. Orłowiec, dziękuję, po robocie. Tyle. Jestem na tego terroru, uwielbiam ta ulica, choć nie ma kaj stanąć, ale gibko się robi. No teraz nie licząc tych ciężkich książek, które musiałem wnieść tu do góry. Ale tak, nikt jej nie lubi, ja ją uwielbiam, więc działam dalej.
No i dobra, zostało mi pięć stopów dokładnie, a nawet chyba cztery, pięć. Jada na osiedle, na Orłowiec, tam mam tylko jedna płatno, więc jest szansa na stuprocentową jakość. Jak w sumie codziennie w tym miesiącu się tak jakoś udaje. Więc jestem w szoku, znaczy w szoku. Ogólnie jest dobra jakość, ale w tym miesiącu idzie póki co fajnie, no ale zbliża się koniec listopada, więc będzie coraz ciężej o to, żeby było sto procent. Zrobię Orłowiec, potem lecę na Ładno i z Ładnej lecę po odbiory do pewnej firmy, która mi wczoraj bardzo fajnie poszła na ręka. Napisałem ino do, do kolegi tam, który pracuje w tej firmie. Napisałem mu, że dużo roboty, późno rejon zacząłem, bo zawsze im daję paczki, nie? Rano, znaczy oni sobie podjeżdżają, nie? Daję im te paczki i potem na sam koniec przyjeżdżam po kasa i po odbiór. Tam odbiór mają od czternastej, ale napisałem mu, wiesz, jest sprawa, późno zacząłem, bardzo dużo roboty i się nie wyrobia dowoz po odbiory. Oni tam odbiory chyba mają od czternastej. No to co on zrobił? Kasa mi od razu przywiózł, odbiory parę paczek, tyle ile przygotowali, sprężyli się. Tam te paczki mi przywiózł z samego rana, kasa, więc poszli mi na ręka, super. Trzeba dobrze żyć z ludźmi, współpracować, że jak są jakieś wyjątkowe sytuacje, to się do to wszystko pogodzić, więc nie musiałem potem tracić czasu też, albo gonić się, żeby po te odbiory jechać, więc to był duży plus wczorajszy, jestem wdzięczny chłopakom. No i tyle chyba, co wam chciałem dzisiaj przekazać. Odcinek się pojawi pewnie w niedzielę, dzisiaj jest piątek. Więc zachęcam was do subskrypcji, lajkowania, dawania pomysłów, co byście tam chcieli usłyszeć na temat kurierki i nie tylko. Teraz pewnie będzie troszkę chyba więcej tych odcinków przed świętami. Postaram się coś tam części w tygodniu wciepywać, jak sytuacja wygląda na froncie. No i tyle chyba. Pozdrawiam was serdecznie. To był jo, Jarząbek. Bawcie się dobrze, jest weekend. Zachlejcie mordy, bo to chyba będzie ostatni weekend, a potem się zacznie Saigon. Bawcie się.